Jak prawidłowo używać dłuta? Podstawową rzeczą jest to, żeby nasze dłuto było ostre. Tępym dłutem za bardzo nie podziałamy. Tępe dłuto będzie nam szarpać, wyrywać ten materiał. Nie mamy tutaj żadnej kontroli. Za to ostrym dłutem możemy robić bardzo dokładne ruchy i dłuto zrobi wszystko to, co chcemy, żeby zrobiło. Kolejną ważną rzeczą jest oczywiście to, żeby odpowiednio zamocować materiał. Materiał, który leży mi po prostu na stole, trzymam go jakoś ręką, no w żaden sposób dobrze to nie wychodzi. Dlatego musimy porządnie zamocować materiał, czy to w imadle, czy to za pomocą ścisku i dopiero wtedy możemy pracować. A jeżeli dłutem chcemy gniazdować, wybierzmy taki element stołu, gdzie będziemy mieli największe podparcie, czyli na przykład na nodze. Na środku blatu blat będzie nam sprężynował, więc energia, którą włożymy w ruch, nie będzie w 100% wykorzystana. Zawsze na dłuto starajmy się patrzeć z boku podczas pracy, z racji tego, że możemy łatwo wyłapać, jak mamy je pionowo. W momencie, kiedy robiłbym to fazą do siebie albo od siebie, nie jestem w stanie określić, kiedy jest pionowo. Za to, kiedy patrzę na nie z boku, widzę, że jest pion i uderzam. Zawsze starajmy usuwać niewielkie ilości materiału. To nie jest frezarka. Tutaj naprawdę nie ma co się śpieszyć. Jeżeli będziemy robić to małymi krokami, wyjdzie to po prostu lepiej.